Cześć moi kochani, dzisiaj nagrywamy trochę luźniejszy filmik, pogadamy sobie, powspominamy, ponieważ nagrywam dla Was tak cudowne lata dziewięćdziesiąte. Muszę Wam powiedzieć od razu, że jak zaczęłam oglądać, pierwszy raz jak obejrzałam właśnie ten tag, to zaczęłam sobie notować w tym zeszycie wszystko, co mi się przypominało właśnie z tamtego okresu. W ogóle w latach dziewięćdziesiątych, dokładnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku miałam siedem lat i szłam do pierwszej klasy podstawówki, czyli te całe lata dziewięćdziesiąte to była taka moja młodość, moje takie dzieciństwo, dorastanie, dojrzewanie, do bycia nastolatkiem, także bardzo dużo z tego wszystkiego pamiętam i bardzo dobrze wspominam, w ogóle miałam fajne dzieciństwo i no, to był taki cudowny okres w moim życiu po prostu. Mam nadzieję, że Wy też pamiętacie coś z tego okresu i będziecie mogły sobie razem ze mną powspominać. Więc pytań jest dosyć sporo, nie wiem ile, ponieważ tutaj jest ponumerowane, a ja też nie liczyłam ich, więc zaczynamy może od pierwszego pytania. Też komputer mam dosyć daleko, <laughs> więc mam nadzieję, że tutaj nic mi nie umknie. Pierwsze pytanie to jest program telewizyjny, który pamiętam właśnie z tamtego czasu. Pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to jest Koło Fortuny. To był teleturniej, który leciał dosyć późnym wieczorem, bo około dwudziestej drugiej albo dwudziestej trzeciej. A ja miałam dosyć surowych rodziców, którzy mi nie pozwalali niestety o tej porze oglądać właśnie telewizji. Musiałam iść spać, a miałam w swoim pokoju telewizor i jeszcze właśnie wszystkie moje koleżanki w podstawówce po kolei, każda właśnie komentowała ten teleturniej, gadały, razem przychodziły do szkoły i właśnie rozmawiały o tym Koło Fortuny, więc ja też chciałam, nie chciałam być inna, chciałam być po prostu na czasie, także właśnie sobie włączałam albo włączałam, zaraz się ktoś przyczepi, ale ja do tej pory się nie mogę przyzwyczaić, nauczyć, która to forma właściwa jest, czy włączać, czy włączać. A więc dajmy na to, że włączałam sobie telewizor i oglądałam sobie właśnie po cichaczu, żeby mamusia nie zobaczyła. Także to pamiętam właśnie Koło Fortuny. Tam się nic nie działo, ale tak jak mówię, to po prostu późnym wieczorem leciało, ja musiałam iść spać. Tutaj sobie oczywiście wszystko zapisałam i będę teraz mówiła trochę z kartki. Już pomijając te wszystkie pięć, dziesięć, piętnaście, teleranki, domowe przedszkole to może nie, bo miałam już wtedy siedem lat, to pamiętam te wszystkie seriale, na przykład Dynastię pamiętam, bardzo długo ciągnący się serial, ale bardzo fajny, bardzo go lubiłam w tamtych czasach. Na Wariackich Papierach, Żar Tropików. Żar Tropików uwielbiałam właśnie tę piosenkę główną i do tej pory w ogóle pamiętam tę piosenkę, bardzo fajna. Pamiętam też Glina, Gliniarz i Prokurator, też serial bardzo fajny. Dalej był Pieprz i Wanilia, z rodzicami oglądałam, to była para dwóch ludzi, kobieta i mężczyzna, tak, małżeństwo, którzy podróż-, podróżowali po całym świecie i te podróże po prostu uwieczniali na kamerze i to było coś bardzo fajnego. Wtedy jeszcze nie było jakichś Discovery, innych programów takich, więc to było, można zobaczyć po prostu kawałek świata. I to właśnie oglądałam z rodzicami w niedzielę albo w sobotę, to leciało właśnie w czasie obiadowej, więc wszyscy przy stole sobie siadaliśmy i właśnie to oglądaliśmy. Oczywiście Drużyna A, której nie do końca lubiłam, ale wszystkie moje koleżanki, pamiętam, bawiły się Ta jest Mardokiem, Buźką, <laughs> jakiś taki, nie pamiętam dokładnie, ale to właśnie to pamiętam. A jeżeli chodzi o Marcina pytałam, co właśnie z tamtych lat najbardziej pamięta, to Disco Relax, ponieważ to był jedyny, no on tak mi mówi, wiecie, nie mogę wam wszystkiego powiedzieć, co, co mi dokładnie mówił, prosto z mostu, bo to nie jest filmik, ma być normalny ten filmik, o. Po prostu chodzi o to, że tam dziewczyny były ładnie ubrane, miały duże dekolty, krótkie spódniczki i on bardzo, <laughs> bardzo lubił właśnie oglądać Disco Relax, tak jak każdy po prostu facet, każdy dzieciak, nie wiem, nastolatek i tak dalej, więc wszyscy faceci pamiętają właśnie z tamtego czasu Disco Relax. Do tej pory chyba jeszcze leci, ale no dobra, powiedziałam, co miałam powiedzieć. Więc drugie pytanie, um, ulubiona zabawka. I tutaj pamiętacie, nie wiem czy pamiętacie, właśnie były takie sprężynki z kolorami tęczy. Poczekajcie, mi grzywka trochę przeszkadza. W kolorach tęczy, które się tak brało na rękę i ona tak fajnie chodziła, to sprężynka, to pamiętam. E, Koniki pony, kucyki pony, pamiętam oczywiście Barbie wszelakie. Miałam w ogóle ciocię w Ameryce, do tej pory mam moją chrzestną i na, e, na komunię mi przywiozła, zamówiłam sobie u niej Barbie. Sorry, ale to mój kot. No, diabeł, nie kot. E, więc e, u, zamówiłam sobie u mojej ciotki Barbie z wielkimi, długimi włosami do kostek. Wtedy to było po prostu coś wspaniałego, nieosiągalnego właśnie w Polsce. E, to jeszcze chyba były peweksy, chociaż nie wiem, chyba już nie było peweksów wtedy. E, I właśnie ona mi przywiozła tą Barbie, tak strasznie ją kochałam. E, nie wiem, czy to można podciągnąć pod zabawkę, ale to pamiętam jeszcze były kalendarze, kalendarz szalonego małolata. E, to były kalendarze, które właśnie były mm, nie od stycznia do stycznia, tylko od roku szkolnego, po prostu zaczynały pierwszego września i kończyły się jakoś w czerwcu, czy od września do września, jakoś nie pamiętam dokładnie, ale właśnie w tym kalendarzu, do tej pory chyba mam te kalendarze jeszcze, gdzieś tam u rodziców właśnie w domu i tam zapisywałam sobie różne pamiętniki i wiecie, no, złote myśli i tak dalej, więc to pamiętam. E, dobra, to już na razie skończymy na tym, bo ten film będzie strasznie długi, bo ja mam naprawdę dużo tych wspomnień. Eee, N Sync czy Backstreet Boys? Eee, w tamtych czasach muszę Wam powiedzieć, że ja też y, muzykę taką troszeczkę inną <laughs> lubiłam. Ja lubiłam na przykład D J Bobo, byłam zakochana w nim. Nie wiem, co ja w nim widziałam. Więc następny punkt to jest najdziwniejszy trend modowy i tu też pamiętam kilka rzeczy. Ale nie wiem, czy pamiętacie, były kiedyś y, takie nie lakierki. Lakierki białe y, też nosiłam. Y, pewnie Wy też nosiłyście, ale to były chyba lata y, koniec osiemdziesiątych, nawet nie dziewięćdziesiąte.
E, muszę sobie przypomnieć, gumowe sandałki, o, gumowe sandałki albo plastikowe, przezroczyste całkowicie, zatopione właśnie brokatem, e, które nosiłam nad morzem, e, po piasku jak chodziłam, to właśnie były bardzo, bardzo modne takie e, przezroczyste właśnie gumowe sandałki. E, następne były buty sportowe, takie typu adidasy ze świecącą podeszwą, jak się chodziło, to po prostu ona się świeciła, na różne kolory, chyba na fioletowy czy na niebieski, na zielony, nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam właśnie świecącą podeszwę e, i chyba nawet e, grającą. Coś takiego było, że właśnie ona świeciła i dawała dźwięki. Aha, następna <laughs> rzecz, którą właśnie pamiętam, a żadna chyba dziewczyna nie, nie powiedziała tego, były obroże takie, atłasowe obroże zapinane z tyłu, e, po prostu no takie obroże na szyję, e, obcisłe dosyć, z na przykład serduszkiem tutaj, była zawieszona taka zawieszka, serduszko, e, i to było bardzo, bardzo modne przez długi czas, przez kilka lat. Ja pamiętam, że to właśnie w podstawówce jak chodziłam, to wszystkie dziewczyny nosiły te obroże takie na szyi e, i ja również miałam właśnie taką atłasową czarną obrożę. E, nie wiem, czy pamiętacie, ale jak tak, to napiszcie mi w komentarzu, bo to jest naprawdę coś fajnego, znaczy coś fajnego, no fajne wspomnienie, tak? Um, a, i torebka plastikowa. Y, taka na szyję. Ja ją nosiłam zawsze, jak wyjeżdżałam na wakacje z rodzicami, to one mi dawali tam kieszonkowe czy coś i zawsze na szyi sobie nosiłam taką torebkę plastikową, przezroczystą, z wypełnioną wodą kolorową i jeszcze tam jakieś cekiny, jakieś rybki pływały, coś takiego było, ta, takiej wielkości mniej więcej i ona była taka kwadratowa, taka saszetka jakby właśnie wypełniona wodą i przezroczysta. Tu pamiętam właśnie coś takiego. I oczywiście tenisówki białe do szkoły z taką metką, jakby z flagą czerwono-biało-granatową, to też miałam. I to chyba na razie tutaj z tego co... A, fioletowe leginsy. Znaczy nie leginsy, lajkry. Takie świecące, bardzo świecące, kolorowe lajkry, które się nosiło właśnie w podstawówce przeważnie. Znaczy, no przynajmniej ja wtedy byłam w szkole podstawowej. A więc następny punkt to będzie, co zbierałaś. I oczywiście te kolorowe karteczki. To był szał chyba w całej Polsce. Nie wyobrażam sobie, że któraś dziewczyna w ogóle tego nie zbierała. To właśnie były pachnące, kolorowe karteczki kupowane w tych notesikach, zbierane, wymieniałyśmy się z koleżankami. To było coś fajnego. Pamiętam też były takie naklejki, ale nie pamiętam, co tam było na tych naklejkach. Ja się kupowała w takich, no po prostu opakowaniach gotowe naklejki i przyklejało się do albumu. Nie pamiętam, co tam było, ale też miałam i album i właśnie te naklejki kupowała, mama mi kupowała. Następna rzecz, co tutaj pamiętam, aha, bransoletki z muliny, samemu się robiło, przypinało się oczywiście pineskę, znaczy pineskę, agrafkę, nie wiem, do koca, do, do łóżka, do czegokolwiek i się zaplatało. Już teraz nie pamiętam, ale kiedyś pamiętam, zaplatałam i też zbierałam właśnie te e, bransoletki. A, smerfy z literkami. Nie wiem, czy pamiętacie, były kiedyś takie naklejki, ale to chyba nawet w latach osiemdziesiątych, pod koniec, może w połowie lat osiemdziesiątych e, były takie naklejki ze smerfami, e, takie małe i smerfy, każdy smerf miał literkę jakąś, to coś takiego pamiętam też. E, to tego nie zbierałam, ale tak mi się właśnie skojarzyło i tutaj miałam zapisane.
A, i jeszcze pamiętam bobaski. To były też bobaski, które one były chyba i w Kinder Niespodziankach, w tych jajkach i były też oddzielnie, po prostu e, można było je kupić same te bobaski, więc te bobaski zbierałyśmy, one były różne, tam bobasek siedzący, bobasek leżący, bobasek z kocykiem, jakieś takie inne, w takiej, w takiej wielkości były wszystkie bobaski i właśnie dziewczyny zbierały te bobaski. E, więc e, to są rzeczy, które zbierałam. E, ile i jakie Tamagotchi? <laughs> Tamagotchi to u mnie to było przez chwilę dosłownie, nie wiem, może przez pół roku, przez rok. E, jakieś miałam Tamagotchi, ale nie pamiętam, co to było. Jakoś nie przywiązywałam e, większej uwagi do tego. E, bardziej niż Tamagotchi pamiętam taką grę ruską. E, wilk łapiący e, jajka do koszyka. On tak biegał i tu z tej strony łapał, tu z tej strony. To coś takiego <laughs> bardziej pamiętam niż te Tamagotchi. Ale to y, ta gra właśnie ruska taka, z, chyba była srebrna, już nie pamiętam dokładnie. Y, to też koniec chyba lat osiemdziesiątych czy połowa lat osiemdziesiątych, coś takiego. Więc to pamiętam. Kolejne pytanie to jest ulubione gry na konsolę i muszę powiedzieć, że nie wiem, chyba jedna z niewielu osób jestem, która nie miała konsoli nigdy. Znaczy nigdy, jak byłam dzieckiem, to nie miałam. Pierwszą konsolę Pegasusa z grami Mario, które uwielbiałam po prostu i siedziałam całymi dniami praktycznie, wtedy byłam w ciąży. To przywiózł mój mąż, dostałam po prostu w, nie w spadku, tylko w posagu z moim mężem razem. Właśnie wprowadził się do mnie, bo jeszcze u moich rodziców mieszkaliśmy i właśnie przywiózł tą grę i ja całymi dniami właśnie jak byłam w ciąży, to katowałam Mario i to <laughs> pamiętam, miałam wtedy z dziewiętnaście lat, więc to był pierwszy raz, jak miałam właśnie e, gry jakieś na konsolę. Teraz jest PlayStation, e, ale to też nie za bardzo w to gram, szczerze powiedziawszy, tam w G T A czasami, ale tak to nie. Więc e, nie kręci mi to za bardzo. Ulubiona, kolejne pytanie to jest ulubiona bajka Disneya. I z tego co pamiętam, to y, Gumisie oraz Chip i Dale to są bajki chyba Disneya, chociaż jeżeli nie, to mnie poprawcie, bo nie pamiętam dokładnie, e, szczerze powiedziawszy. Ale moją ulubioną bajką to był Chip i Dale, czyli Brygada R R, czyli ryzykownego rabunku, tak jak to się później mówiło właśnie w późniejszych latach szkoły podstawowej. I to był właśnie Chip i Dale i ja swojego pieska pierwszego i ostatniego, bo nigdy nie miałam więcej piesków, tylko miałam raz, nazywałam właśnie Czypek. Od tego Chipa, Chip, Chip i Dale, więc nazwałam go Chipek. Więc to była moja ulubiona bajka. Następne będzie ulubione słodycze i tutaj też mam wypisane. Pamiętam lizaki z gwizdkami. To jest też ostatnio jakoś w sklepie takim małym, rodzinnym gdzieś tutaj widziałam właśnie te lizaki z takimi gwizdkami, co się gwizdało. Oczywiście gumy Donald, Hubba Bubba, Turbo, gdzie się zbierało te wszystkie um, historyjki. Um, A, i mój tata zawsze kupował hurtowo czekoladę. Wtedy, w tamtych czasach, to jest początek lat może dziewięćdziesiątych, nie później, bo później to wiecie, to To wszystko było takie już rozwinięte, ale te początkowe lata, tam nie wiem, w pierwszej klasie, w drugiej klasie podstawowej czy w trzeciej, to pamiętam, że nie było za dużo słodyczy i mój ojciec kupował, nie wiem gdzie, hurtowo po prostu cały karton wielki czekolad, które nie były pozawijane w papierki, tylko po prostu tak położone i zawsze sobie brała się taką czekoladę do jedzenia. Więc to pamiętam. I jeszcze pamiętam blok lodowy na, na wagę, który pamiętam smak do dzisiaj. Nie ma już czegoś takiego w ogóle w sklepach. To były takie właśnie bloki lodowe z różnych smaków. Były tam pomieszane właśnie waniliowy, truskawkowy i czekoladowy i to było przepyszne. Nie ma już w tej chwili takich smacznych lodów, jak kiedyś były właśnie. I to pamiętam. Więc um, słodycze mamy zrobione. Teraz będzie kolejne pytanie. Gry planszowe i podwórkowe. Więc jeżeli chodzi o takie gry planszowe, to ja najbardziej pamiętam gry w tysiąca, w pokera, ponieważ mnie rodzice od małego uczyli właśnie grać w takie gry. Razem graliśmy nie na pieniądze, no nie jakieś duperele, przepraszam, rzeczy różne, ale tylko po prostu, żeby grać, więc to z rodzicami zawsze grałam w tysiąca, w pokera i w takie różne inne rzeczy, w oczko. A jeżeli chodzi... A, państwa, miasta, tutaj mam też wpisane różne rzeczy. W statki też się grało. A jeżeli chodzi... Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Musiałam przerwać na chwileczkę. Więc jeżeli chodzi o te gry takie domowe, to wszystko. A jeżeli chodzi o gry podwórkowe, jakieś zabawy podwórkowe, to ja bardzo lubiłam jeździć na wrotkach. Wtedy nie było rolek, tylko wrotki. Jeszcze nawet takie przy, przyczepiane do butów wrotki były, potem miałam normalne takie wrotki. Znaczy takie wrotki, ojejku, jak się dzisiaj wysławiam. Ale jestem podekscytowana <laughs> tym tagiem, że normalnie szok. Więc yy, wrotki, yy, B M X-a miałam, pamiętam, dostałam yy, na komunie właśnie B M X-a. Wcześniej miałam pelikana takiego zielonego, yy, to moje koleżanki miały zawsze wigry trzy i ja zawsze im zazdrościłam właśnie tych wigrów, yy, więc yy, rodzice mi kupili po prostu na, yy, nie na gwiazdkę, tylko na komunię yy, B M X-a, czerwono-białego B M X-a. Więc tak, no oczywiście gra w gumę, skakanka, hmm, klaskanie, coś takiego, to się śpiewało i się klaskało, wiecie, nie wiem, czy pamiętacie, ale to, to takie właśnie rzeczy były dziewczęce takie zabawy. Oczywiście w badmintona sobie grałam. A jeżeli chodzi o taką moją ulubioną zabawę, jak jeszcze byłam trochę młodsza, nawet to nie były lata dziewięćdziesiąte, tylko wcześniejsze, jeszcze końcówka osiemdziesiątych, to uwielbiałam sobie postawić dwa krzesła, zarzucić sobie koc i pod tym właśnie kocem się tak bawiłam lalkami, jakimiś innymi rzeczami, chowałam się przed rodzicami, to, to była super zabawa właśnie wtedy, więc kiedyś to nie było tyle zabawek jak teraz, trzeba było sobie jakoś inaczej radzić. Nie wiem, fajniej było moim zdaniem. Był taki większy kontakt z innymi dziećmi. Teraz mam porównanie, mam dwóch synów, jeden ma siedem lat, drugi ma dziesięć lat i trzeba normalnie na siłę ich wypędzać na dwór, bo oni po prostu nie chcą. Oni mają tutaj PlayStation, oni mają tu telewizor, mają mnóstwo bajek.
No mają po prostu ciekawiej tutaj w domu niż na podwórku. Bardzo, bardzo żałuję, że właśnie nie wychodzą na dwór, tak jak kiedyś ja wychodziłam bardzo chętnie. Także teraz się troszeczkę pozmieniało. Na gorsze moim zdaniem. Kolejne pytanie to jest ulubiona książka i muszę się Wam przyznać od razu, że nie za bardzo lubiłam czytać książki od małego. Do tej pory mi to zostało, niestety nie za, nie za dużo czytam. E, teraz to już nawet nie mam czasu za bardzo, ale wcześniej wolałam po prostu spotkać się z koleżanką, pobawić się e, niż siedzieć w domu i czytać książki. Oczywiście lektury czytałam, bo trzeba było czytać. E, natomiast pamiętam już, jak byłam nastolatką, to nie pamiętam, kto napisał te książki, nie pamiętam tytułów, ale pamiętam, że wypożyczałam sobie z biblioteki takie książki jednej autorki o dorastających małoletnich po prostu dzieciach, nastolatkach, o dziewczynach, ich jakieś tam perypetie, nie wiem, przyjaźń, miłość i tak dalej, i tak dalej. To bardzo lubiłam to czytać, to są takie, takie opowiadania były bardzo ładnie napisane, bardzo fajnie. Pamiętam właśnie, że te książki to połykałam w jeden dzień. Wypożyczałam sobie z biblioteki, bo wtedy się też nie kupowała książek, tylko właśnie wypożyczało się z biblioteki szkolnej, czy tak, nie wiem, innej. I właśnie w jeden dzień sobie czytałam tą książkę, potem za jakiś czas następny sobie wypożyczałam. Więc to bardzo lubiłam te książki, nie pamiętam tytułu, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, to było dawno temu. I tak, przedostatnie pytanie to jest sklep z ubraniami. Ja pamiętam, że w tamtych czasach, może w tej pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych nie było żadnych hipermarketów, nie było nawet chyba Tesco wtedy. Był, pamiętam, że zamiast Tesco był Hit, i potem dopiero Hit przeistoczył się w Tesco, więc nie było żadnych, nie wiem, H and M, Orse i tak dalej, i tak dalej. Nie było tych sieciowych żadnych wtedy i tylko kupowało się, pamiętam, ubrania, przynajmniej ja nie pamiętam, żeby tak było. Nie wiem, może jak były gdzieś u Was, to mnie poprawcie, bo ja nie pamiętam właśnie tych sklepów. Pamiętam, były Hala, Hala Wola, w moim przypadku, ponieważ ja się urodziłam, wychowałam na Jelonkach, znaczy urodziłam się na Woli, ale wychowałam się na Jelonkach, także to była Hala Wola i tam kupowaliśmy ubrania. Oczywiście bazarki, właśnie przed Halą Wola były bazarki, także na tych bazarkach wszystko się kupowało i to było tyle. Pamiętam jeszcze stadion, na stadionie rzadko kiedy coś kupowałam, chociaż troszeczkę później zaczęłam kupować na stadionie. Wcześniej właśnie te wszystkie bazarki i tak dalej. To też nie ja kupowałam, tylko mama mi kupowała po prostu ubranie. A też muszę Wam powiedzieć, że moja mama mi dosyć sporo rzeczy szyła właśnie w tamtych czasach, chociaż nie jest krawcową, nie ma wykształcenia w stronę właśnie krawiectwa. Jest magistrem, uczyła matematyki przez całe życie, także no, to było takie jej hobby. Bardzo dużo rzeczy mi szyła, różne sukienki, bluzki, spódniczki i tak dalej, więc też pamiętała się z tamtych czasów. Ostatnie pytanie to jest, co oglądałaś po powrocie ze szkoły? I tak jak mówiłam wcześniej, ja rzadko w ogóle oglądałam telewizor, wolałam sobie wyjść, odrobić lekcję oczywiście i wyjść sobie do koleżanki na plac zabaw, nie wiem, do kolegów, bawić się w wojnę, bawić się w podchody i tak dalej. Nie oglądałam telewizji tak jak teraz. Potem tylko oglądaliśmy oczywiście Dobranockę przed snem i tyle. Takie było nasze życie i było moim zdaniem dużo ciekawsze niż teraz. Poczekajcie chwilę, muszę faceta wpuścić.
Dobra, jestem z powrotem, tak jak mówiłam, kiedyś były ciekawsze rzeczy do robienia niż oglądanie telewizji, teraz dzieciaki siedzą tylko właśnie przy telewizji i przy PlayStation, tak jak mówiłam, się powtarzam. Dobra, więc filmik oczywiście jest strasznie długi, nie wiem ile mi zajął, ale za czterdzieści minut gadałam na pewno. To były takie wspomnienia, no taki trochę inny filmik, bardziej taki na luzie i no ale fajnie tak powspominać, prawda? Więc jeżeli coś jeszcze się Wam przypomni, o czym nie mówiłam w filmiku, to napiszcie mi pod filmikiem. Bardzo chętnie sobie z Wami powspominam właśnie tamte czasy. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście kciuk do góry, jeżeli film się Wam podobał. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, jeżeli macie na to ochotę. I dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i pa pa!